Co powiesz na wzmocnienie odporności z pomocą składników, które już masz w kuchni? Wyobraź sobie, że możesz podkręcić swój układ immunologiczny za pomocą zaledwie pięciu prostych składników: miodu, kurkumy, czosnku, imbiru i cytryny. Te potężne produkty to twoje naturalne antybiotyki. Po pierwsze, wzmacniają one twój układ odpornościowy dzięki swoim właściwościom przeciwbakteryjnym i przeciwzapalnym, pomagając ci zwalczać infekcje. Drapie cię w gardle lub męczy kaszel? Ta mikstura to twój najlepszy przyjaciel w walce z infekcjami dróg oddechowych. Ale to nie wszystko. Ich przeciwzapalne działanie pomaga zmniejszyć stany zapalne w organizmie, dzięki czemu poczujesz się ogólnie lepiej. Imbir i czosnek to także cuda dla twojego trawienia, dbając o zdrowie żołądka. Cytryna wkracza jako bohater detoksu, wypłukując toksyny i pozostawiając cię ze świeżym uczuciem. A nie zapominajmy o przeciwbólowych właściwościach kurkumy, która naturalnie uśmierza ból i dolegliwości. Regularne spożywanie tego naturalnego antybiotyku może nawet poprawić twoje ogólne samopoczucie i poziom energii. Dlaczego więc nie dać swojemu ciału naturalnego wsparcia, na które zasługuje? Wypróbuj tę potężną mieszankę i poczuj różnicę.